Ale dzisiaj cieplutko w tym słoneczku. Siemanko, siemanko, witajcie na moim kanale, witajcie w drugim odcinku. Zaczynamy moje jazdy. Dzisiaj będę mówił o tym, dlaczego ludzie źle hamują. Nie wiem, czy można tak to określić, ale ja uważam, że ludzie w Polsce po prostu nadużywają hamowania wtedy, kiedy nie trzeba. Ideą właśnie płynnej jazdy i takiego płynnego ruchu jest przewidywalność i najważniejsze jest to, żeby pilnować odstępów między, między samochodami i regulować to gazem, ale nie hamulcem. Hamowanie jest tylko i wyłącznie jak musisz skręcić, zatrzymać się, jest stop, światła. Naprawdę można przejechać y, trasę z, po mieście z punktu A do punktu B, w ogóle nie naciskając hamulca. Po prostu staramy się kontrolować wszystko gazem, biegami lub samym pędem samochodu. Rozpędzony samochód nie zatrzymuje się tak szybko, ale nie wciskając gazu wytraca prędkość. Jeżeli masz samochód ze skrzynią manualną, no to jest to bardziej efektywne i łatwiej to się robi.
A ty wiesz, że mogę wrzucić dwójkę, a potem trójkę?
W skrzyniach automatycznych, bezstopniowych zwykle jest też jakieś hamowanie silnikiem lub blokowanie jednego biegu. Też można przełączyć czasami na tryb sport i hamować biegami. A jeżeli ktoś przed tobą pomaga w tym i używa kierunkowskazów, to w ogóle pięknie się jeździ. Jest taka teoria jazdy po okręgu, możecie sobie zobaczyć, różne są takie filmiki, jak się tworzą korki i właśnie hamowanie jest głównym przyczyną tego, że ktoś się zagapi, zahamuje i wszyscy będą musieli się zatrzymać. No i w związku z dużym natężeniem ruchu w tym miejscu pojawia się korek, bo, bo ktoś stanął.
A nic, tak se stoję.
Starajmy się robić tak, żeby nie stawać całkowicie. Róbmy, żeby ten ruch był cały czas płynny i przewidywalny dla wszystkich użytkowników drogi. Można naprawdę płynność ruchu usprawnić swoim zachowaniem, tylko trzeba chcieć. Ja się też ciągle jakby tych zachowań uczę.
Ja się cały czas czegoś uczę, bez przerwy. Ja się uczę w mieszkaniu, ja się uczę w samochodzie, kiedy jadę.
Nie ukrywam, że też kiedyś jeździłem jak debil.
No co za chuj, kurwa. Co za chuj. W domu siedź, kurwa, gamoniu.
Nie, jakoś nie patrzyłem na odstępy, a to jest kluczowe w czasie jazdy samochodem, bo w zasadzie to jesteśmy w jednej drużynie, która chce dojechać jak najszybciej do danego celu. To jest taka moja teoria. To pomagajmy sobie, no po prostu, no jeżeli, jeżeli jesteś w stanie pomóc drugiej osobie, to to rób. Przykłady. Pierwszy przykład, hamowanie w zakręcie lub łuku drogi. Generalnie powinieneś dostosować prędkość przed zakrętem, przed łukiem drogi, w czasie tego zakrętu, w czasie już pokonywania łuku. Każde naciskanie pedału hamulca powoduje destabilizowanie samochodu i jeżeli pukniesz ten pedał hamulca dosyć gwałtownie, to możesz doprowadzić do tego, że, że skończysz w barierkach. Zwłaszcza jeżeli jedziesz na jakichś śmietnikach dziesięcioletnich i ta guma już y, przestała być miękka pięć lat temu, a ty dalej uważasz, że masz dużo bieżnika i, i masz dużo przyczepności. Także na zakrętach jedziemy bez gazu i na wyjściu z zakrętu ten gaz dodajemy. Przy zmianie pasa ktoś jedzie na lewym pasie i zmieniając pas na prawy hamuje. No to jeszcze pół biedy, gorzej jak się zjeżdża na lewy i hamuje, ale generalnie no, powinien dostosować swoją prędkość przed tym manewrem. Uważam, że kluczowe jest sygnalizowanie swoich zamiarów wcześniej niż naciśnięcie pedału hamulca. Jeżeli przygotowujesz się do jakiegoś manewru i za chwilkę zaczniesz hamować, a potem wrzucisz kierunkowskaz, to zdecydowanie lepiej dla osoby, która jedzie za tobą, jest, gdy najpierw wrzucisz kierunkowskaz. Dzięki temu, że ty mu zasygnalizujesz to wcześniej, odpuści sobie gaz i będzie mógł za chwilę znowu przyspieszyć. Kolejny przykład to jest dojazd do jakichś skrzyżowań, rond, gdzie nie ma stopu, tylko jest ustąp pierwszeństwa. Ludzie dojeżdżając do takich miejsc zatrzymują się, rozglądają się
Vincent! I'm on the intercom.
i dopiero ruszają, jeżeli jest wolne. Powinno to być zrobione w ten sposób, że dostosowujesz prędkość przed skrzyżowaniem, przed rondem, patrzysz, czy jest możliwość włączenia się sprawnego. Widząc sam, już samochód na rondzie, no to można dostosować swoją prędkość w ten sposób, żeby nie zatrzymać się, tylko zwolnić, przyhamować, włączyć się sprawnie. Wcale nie trzeba zatrzymywać się na ustąpie pierwszeństwa. Ludzie, widząc samochód na, w połowie ronda, to on już się zatrzymuje, bo nie zdąży. No tak, no jeżeli się zatrzymujesz, no to nie zdążysz, a jeżeli się toczysz i masz już jakąś prędkość, no to przecież on na tym rondzie ile jedzie? dwadzieścia na godzinę? No to jeżeli jedziesz dziesięć i naciśniesz lekko gaz, to od razu masz dwadzieścia, no to przecież cię nie dogoni. Chodzi o to, żeby mu nie wymusić tego pierwszeństwa, ale zrobić to na tyle sprawnie, żeby można było się nie zatrzymywać. Na autostradach, na drogach szybkiego ruchu też nie powinno się praktycznie tego hamulca używać, no bo, no bo po co? No jest tak duże opory powietrza, wystarczy zwolnić tempomat, yy, odpuścić gaz i samochód zwalnia. No to, że ktoś to przed tobą nacisnął hamulec, to on się przecież zaraz nie zatrzyma do zera. Zobacz, daj sobie chwilę. Wiem, że twój mózg będzie ci podpowiadał hamuj, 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 ale o, poczekaj chwilkę i zobaczysz, że samo odpuszczenie gazu jest wystarczająco skuteczne i pozwala utrzymać ten odstęp przed samochodem poprzedzającym. Wcale nie trzeba hamować. Zwróćcie uwagę kiedy też na to, jak jeździcie w terenach górskich. Bardzo często jest tak, że ludzie jadą na hamulcu z górki cały czas, no i w pewnym momencie ten hamulec już jest, ma taką temperaturę, że przestaje działać. Uważajcie na to, no bo możecie się zdziwić. Szczytem tego już jest hamowanie pod górkę. Jeżeli jedziemy za kimś i mamy wzniesienie, a on hamuje, to ja takich zachowań nie rozumiem. Nie wiem, no to z fizyki chyba to wynika, że mając większy opór, to nie trzeba hamować. Jeżeli macie taki nawyk, że jeździcie z nogą na hamulcu, to sugeruję go zmienić na to, żeby być przygotowanym do hamowania, ale nie zaświecać stopów, gdy to jest nie, niepotrzebne. Jeżeli odpuścisz gaz, to samochód też zwolni. Jeżeli nie czujesz się pewnie, to wtedy wydaje mi się, że jedziesz po prostu za szybko.
Jeżeli czujesz, że musisz zaraz hamować w jakimś łuku albo na zakręcie, hamowanie powinno być krótkie, a nie przeciągnięte w nieskończoność. No więc jeżeli macie też jakieś takie swoje miejsca, w których uważacie, że, że ludzie jakoś przesadzają z tym naduży- i nadużywają hamulca, to piszcie w komentarzach, chętnie się dowiem, co o, co o tym sądzicie. Jeżeli Wam się spodobał ten materiał, no to oczywiście zachęcam do pozostawienia komentarza, lajka, subskrypcji. I co, widzimy się w następnym odcinku. Także do zobaczenia, cześć, elo.